Firma Alfa Szkło z Choczni zajmuje się wszelkimi usługami związanymi z cięciem i obróbką szkła na zamówienie. Oferuje kabiny prysznicowe, nadruki na szkle. Zapraszamy. Dzisiaj jesteśmy w największej hodowli zwierząt w Małopolsce, czyli w ośrodku hodowli zarodowej w Nidku i pokażemy Wam, jak wygląda profesjonalna hodowla krów, które dają nam mleko. A z nami prezes hodowli, pan Arkadiusz Włoszek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Państwa.
Panie prezesie, jaka jest powierzchnia gospodarstwa, ile mają Państwo krów, jak to wygląda?
W tej chwili znajdujemy się na terenie gospodarstwa hodowli zarodowej w Nidku, które należy jako jedno z trzech do ośrodka hodowli zarodowej w Osieku spółka z o.o. Jako spółka jesteśmy własnością Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, agendy rządowej w 100% udziałów. Można rzec, że jesteśmy spółką Skarbu Państwa, ale działamy normalnie na rynku, jesteśmy firmą, która na własnym, że tak powiem, rachunku funkcjonuje. Gospodarujemy, tak jak mówiłem, na trzech gospodarstwach. To jest gospodarstwo w Osieku, tutaj w Nidku oraz w Wieprzu koło Żywca. Łącznie gospodarujemy na 1500 hektarach, to jest prawie 1000 hektarów w uprawie ornej. Do tego dochodzą jeszcze oczywiście użytki zielone oraz 290 hektarów stawów rybnych. Gospodarstwo zajmuje się przede wszystkim hodowlą bydła mlecznego rasy holsztyńsko-fryzyjskiej, czarno-białej odmiany. Jest to typowo rasa mleczna, produkujemy mleko.
Czyli nie ma tutaj ubojni, tylko krowy są na mleko, tak?
Nie, nie. My nie prowadzimy innej produkcji, tylko produkcję mleczarską. Oczywiście produkujemy również materiał zarodowy oraz w gospodarstwie w Osieku prowadzimy chów bukatów, czyli młodego bydła rzeźnego.
A gdzie to mleko trafia później?
W 100% odstawiamy, sprzedajemy całą produkcję do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej we Włoszczowej.
Dobrze, a jak tutaj sobie radzicie teraz w czasie koronawirusa? Jakie są problemy hodowców?
To znaczy, jako hodowcy bezpośrednio wpływu nie ma. Problem zawsze jest ludzki, bo to jest przede wszystkim pandemia dotycząca ludzi. No, musimy zachowywać pewne warunki higieniczne, które są zalecane przez agendy rządowe. Również sami pracownicy doskonale rozumieją problem i również zachowują się bezpiecznie.
A jeśli chodzi o suszę, bo teraz mamy suszę, początek suszy może być jeszcze gorzej. Jak to wygląda? Ile bydło zużywa wody, ile zużywa paszy i jak sobie radzicie właśnie z tą suszą?
Susza przede wszystkim wpływa na produkcję roślinną. Większość tej produkcji jest zastawiona na produkcję pasz, na produkcję pasz objętościowych, czyli kiszonka z kukurydzy oraz kiszonka siano z traw oraz lucerny. I tutaj jest największy problem, bo w przypadku braku wody te plony mogą być obniżone, co wpłynie na ilość paszy dla bydła, której potrzebujemy dosyć dużo. Generalnie w całym gospodarstwie mamy około 1750 sztuk bydła, z czego 750 sztuk krów mlecznych, 500 sztuk jałówek, około 250 bukatów, no i reszta to są cielęta.
Mhm. Czyli tak jakby nie ma problemu z wodą i...
To znaczy problem z wodą jest w polu. Natomiast tutaj mamy zabezpieczenie, jeżeli chodzi o fermy. Generalnie wszystkie fermy są zaopatrzone we własne studnie głębinowe i stąd wodę użytkujemy do pojenia bydła.
Dobrze, a jak wygląda dzień pracy w takim profesjonalnym gospodarstwie?
Myślę, że jak w każdym gospodarstwie rolniczym zaczyna się dzień od udoju, zadawania pasz, całej obsługi obór, czyli wypychanie obornika, ścielenie. Normalne roboty.
Dobrze, panie prezesie, mam jeszcze takie pytanie, bo często pojawiają się na przykład w internecie, czy różne osoby udostępniają takie filmiki o niehumanitarnym, złym traktowaniu zwierząt hodowlanych. Czy pan się z czymś takim spotkał i czy to jest rzeczywiście prawda?
Na naszych fermach na pewno nie. Przykładamy bardzo dużą uwagę do właściwego podejścia do zwierząt. Zwierzęta są szanowane, są w dobrych warunkach, w dobrym dobrostanie, więc ja sobie nie wyobrażam, żeby było inaczej. Natomiast zdaję sobie sprawę, że są ludzie, którzy
Czy jest to możliwe?
są po prostu nieodpowiedzialni, są głupi i zachowują się w sposób niewłaściwy w stosunku do innych istot żywych.
No ale czy to jest możliwe na przykład przy takich częstych kontrolach, na przykład sanepidu czy innych instytucji?
Tak jak mówię, wszystko się może zdarzyć, bo ludzie są tylko ludźmi, natomiast na naszych gospodarstwach coś takiego jest niedopuszczalne. W tej chwili znajdujemy się pomiędzy oborami w gospodarstwie Nidek, przy tak zwanych stołach paszowych. Tutaj jest zadawana pasza, tak zwany TMR, czyli mieszanka paszowa, która się składa z części paszy objętościowych oraz dodatków treściwych. Składu nie będę zdradzał.
A dlaczego niektóre krowy właśnie mają niebieskie głowy albo jakieś różowe oznaczenia?
Na tej fermie znajduje się 450 sztuk krów. Jak widać, wszystkie one są zakolczykowane z właściwym sobie numerem indywidualnym. Oprócz tego mają obroże z tak zwanym transporterem, który jest sczytywany na bramce wejściowej na udojni, po to, żeby wiedzieć, jaka krowa, ile dała mleka, w jakim jest stanie zdrowotnym i tak dalej. Natomiast zootechnicy dla ułatwienia sobie pracy znakują je również zmywalną, bezpieczną farbą, po to, żeby daną krowę, daną sztukę w stadzie można było łatwo zlokalizować i obsłużyć.
Mhm. A te krowy, one tutaj są i nie wiem, są gdzieś wyprowadzane, wychodzą?
Nie, tutaj to są obory wolnostanowiskowe, każda krowa ma swoje legowisko. Krowa w ciągu doby śpi 4 godziny w 10-12 rzutach, że tak powiem, więc ona musi mieć swoje miejsce, gdzie może się położyć i spokojnie wyspać oraz przerzuć pokarm, który przyjęła.
Dobrze, a jaka jest taka średnia żywotność krowy?
Średnio w naszym gospodarstwie krowy są, my to nazywamy laktacją, czyli okresem laktacji, z 3,5 laktacji, czyli krowa, gdy już odchodzi z fermy, powiedzmy ma około 6-7 lat.
A ile taka jedna krowa daje mleka i co jaki czas daje?
My rocznie produkujemy około 7,5 milionów litrów mleka, co przekłada się na wydajność od jednej krowy około średnio 11,3 tony mleka rocznie. Więc jest to intensywna produkcja, trzeba przyznać, ale tak jak mówię, utrzymywanie stad w dobrostanie, w pełnym zdrowiu daje te efekty, że te krowy mogą taką wydajność uzyskać.